Dzisiaj porozmawiamy o poprawie dostępności w wyniku złożenia skargi na jej brak na przykładzie placówki pocztowej. Wyobraźmy sobie sytuację, kiedy rodzic bądź opiekun z wózkiem, w którym jest małe dziecko, postanawia się wybrać do placówki pocztowej, natomiast nie może się tam dostać ze względu na to, że napotyka po drodze na brak podjazdu bądź na y, zbyt wąskie drzwi, przez co wejście do środka jest niemożliwe. Panie Łukaszu, proszę powiedzieć, co w takim wypadku można zrobić?
W takim wypadku e, można się zwrócić z wnioskiem e, o zapewnienie dostępności. Wniosek można złożyć, e, korzystając z usługi na e, portalu gov kropka p l albo e, wypełniając formularz, który znajduje się na stronie dostępność kropka pfron kropka org kropka p l, pisany bez polskich znaków.
A co należy zrobić, jeżeli placówka pocztowa nie zapewni tej dostępności, odmówi bądź w ogóle nie podejmie żadnego działania, nie odpowie nam?
Placówka pocztowa ma czternaście dni na to, żeby zapewnić dostępność. Jeżeli tego nie zrobi, wówczas y, można złożyć skargę do prezesa zarządu PFRON na brak dostępności. Skargę można złożyć y, zarówno osobiście w oddziale PFRON-u, ale też y, można to zrobić y, przy pomocy y, właśnie wspomnianego portalu gov kropka p l albo portalu ePUAP.
I czego można się spodziewać po złożeniu takiej skargi? Co może się wydarzyć?
Prezes zarządu PFRON zapozna się ze skargą, y, przeanalizuje sprawę i jeżeli y, faktycznie zostaną złamane przepisy dotyczące zapewnienia dostępności, wówczas nakaże podmiotowi publicznemu, w tym przypadku placówce pocztowej, zapewnienie dostępności. Określi, w jakim terminie y, ta dostępność powinna zostać zapewniona, a także w jaki sposób należy ją zapewnić. Dzięki temu osoba, która chce korzystać z placówki pocztowej, będzie mogła to w końcu zrobić bez barier.
Zatem nie rezygnując ze swoich praw i przechodząc przez ten cały tok, poprzez wniosek i skargę, można naprawdę dopiąć swego i sporo zyskać.
Dokładnie.
Panie Łukaszu, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również.